Coraz większą popularnością w Łukowie cieszą się występy stand-uperów. Niedawno w Łoku gościliśmy jednego z najbardziej rozpoznawalnych komików. Łuków ze swoim programem Zło Konieczne odwiedził Adam Van Bendler.
Na pewno będzie wesoło, moi drodzy, kto jest pierwszy raz na stand-upie? Dobra, okej. A kto przyjechał dzisiaj spoza miasta? Radzę. Dobrze, ale ma pan jaja. Co dalej?
Ryki.
Jak?
Ryki.
Ryki?
Wow.
Ryki, wow. A, uuu. Rrr. Dobra, tam co dalej?
Ruda.
A miejscowość? Nie pytam o żonę. Ale właśnie sprzedał żonę. Ruda, z niej się pośmiejcie. Wkurwia mnie jak. Ale kupiła bilety, tak. Dobra, tam dwie miejscowości jeszcze, no.
Kaseldo.
Ta co?
Kaseldo.
Duże rogi.
Dobrze, duże rogi. Dobrze, pan też z żoną, rozumiem, tak? Teraz synonimy lecą. Każdy się przedstawia. Ruda, duże rogi, mały członek, członek średni. Duże rogi tam było co?
Kaseldo.
Małe rogi, kur. Kasyno?
Kaseldo.
Jak?
Kaseldo.
A, chuj z tym, dobra. Za daleko pan siedzi. Dobra, jeszcze dwie jednak. Kolano? Naprawdę kolano i to mówi łysy pan? To pan powiedział? Nie, ja spojrzałem na pana, przepraszam. Bo ja nie wiem, w którą stronę patrzę. Dobra. Jaka miejscowość jeszcze raz? Kolano? Nie.
Kolano. Kolano.
Kolano. Ale z takim akcentem, rozumiem, tak? Kolano. Bo rozumiem gdzieś pod Białorusią, tak? Dobrze. Kolano to brzmi jak taka miejscowość, w której mógłbym mieć nieślubne dziecko. O jakimś takim chujowym imieniu. Na przykład Albin.